Dzień dobry Państwu. Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić Państwa w imieniu władz powiatu pabianickiego na drugi z kolei charytatywny spacer dla Ukrainy. Drugi, bo pierwszy odbył się 20 marca. Jego celem było zebranie środków finansowych i darów właśnie dla uchodźców z Ukrainy, którzy zamieszkują na terenie naszego powiatu. Ten pierwszy marsz, pierwszy spacer zakończył się wielkim sukcesem. Wzięło w nim udział około 1000 mieszkańców naszego miasta, powiatu i nie tylko, bo mieliśmy również gości spoza naszego powiatu. Za tak liczną obecność i hojność chcę bardzo Państwu serdecznie podziękować. Mówię hojność również, ponieważ zebraliśmy na tym spacerze ponad 11 tysięcy złotych. Te pieniądze zostaną przekazane w postaci paczek naszym sąsiadom z Ukrainy, a konkretnie tym rodzinom, które zamieszkują w naszym powiecie, w związku z faktem, że w najbliższą niedzielę to oni w ich obrządku religijnym będą się odbywać święta wielkanocne. I poproszę teraz Krzysztofa Rąkowskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej w Pabianicach, aby powiedział kilka słów właśnie, w jaki sposób te 11 tysięcy złotych, które dzięki Państwa hojności udało nam się zebrać na pierwszym marszu, zostanie właśnie przeznaczone, zagospodarowane na rzecz uchodźców z Ukrainy. Krzysztof, proszę.
Szanowni Państwo, wasze gorące serca i to, co wrzuciliście do puszki, ale również dostarczyliście do busa, w którym można było zostawiać dary rzeczowe. Trafiły te dary już bezpośrednio do rodzin, bo trafiły do naszych punktów, które funkcjonują w Pabianicach. Najpierw był to punkt na Sejmowej, teraz na Orlej. Tam każda z tych rodzin takie wsparcie uzyska. Natomiast jeżeli chodzi o środki, tak jak wspominał pan starosta, przekażemy je na zakup paczek stricte pod nasze święta, które 24, nasze w sensie naszych gości, będą obchodzić 24 i 25 kwietnia. Te paczki żywnościowe to są specjalne paczki, czyli paczki ze świeżą żywnością. Tam będzie szynka, kiełbasa, ciasta, chrzan, ale również ćwikła i wszystkie słodycze, które tak naprawdę potrzebne są dzieciakom, żeby te święta przynajmniej mogły być spokojnie obchodzone w Pabianicach przez naszych gości, żeby dać im namiastkę takich rodzinnych świąt. Z różnych przyczyn przecież nie mogą być razem, natomiast chcemy te święta im umilić. Takich paczek przygotujemy 25, które tak naprawdę skorzysta z nich ponad 130 osób. To jest konkretne wsparcie, które trafi do tych rodzin. Mamy te rodziny już poinformowane i 22 zostaną one dostarczone do nich bezpośrednio. To jest ważne, żeby przez ten czas świąteczny mogli spokojnie sobie w rodzinnej atmosferze je spędzić, żeby trochę zapomnieć o tej traumie, którą mamy za naszymi granicami. Co jest też ważne, na naszym spacerze będziemy dalej kontynuować zbiórkę darów i te dary chcemy przekazać do szpitala w miejscowości Browary, to jest miejscowość pod Kijowem, która ucierpiała bardzo znacząco podczas bombardowania i próby zdobycia Kijowa. Natomiast postaramy się też dostarczyć żywność do takich miejscowości jak Irpień i Bucza. Wszyscy Państwo wiedzą, jaka tam tragedia spotkała ludność cywilną i chcemy przy okazji tego spaceru taką żywność zebrać i wysłać konkretnie do tych miejsc. Liczymy na Wasze gorące serca. Nie ma co prawda dzisiaj z nami Marcina Krebsa, ale jako też współorganizator bardzo serdecznie w jego imieniu też dziękujemy. Członkowie zarządu i pan starosta również dziękujemy za to, że te serca okazały się tak gorące i taką wielką pomoc mogliśmy dzięki Państwu pozyskać.
Dziękuję Krzysztof, dziękuję Marcin, że byłeś z nami i będziesz w najbliższą niedzielę, a w najbliższą niedzielę będzie się wiele działo, dużo więcej niż w czasie pierwszego spaceru, ale jakie atrakcje na Państwa czekają, co się wydarzy, o tym powie członek zarządu powiatu pabianickiego, pan Jacek Wróblewski.
Dzień dobry wszystkim Państwu. Pan starosta, pan przewodniczący już nawiązali do tego, że tak się stało, że ten marsz 24 będzie wypadał święto Wielkanocy Ukraińców i chcieliśmy też troszkę nawiązać, troszkę ich wspomóc, troszkę ich zachęcić do obecności razem z nami, z Polakami na naszym Lewitynie. I między innymi takie atrakcje jak kuchnia polowa z barszczem ukraińskim, stół wiejski z wyrobami przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich, ciasta, polskie. Chcemy po prostu przez troszkę przez tą żywność, przez to nasze wspólne takie biesiadowanie przy stołach zintegrować mieszkańców Ukrainy, którzy u nas mieszkają, przebywają w powiecie, z naszymi mieszkańcami. Liczymy na obecność. Będzie również kilka atrakcji dla dzieci, takich jak dmuchańce, jakieś gry, zabawy sportowe, ale troszkę zostawię w tajemnicy, żeby zachęcić mieszkańców, żeby przyszli. Atrakcji będzie na pewno więcej, to drugi marsz, więc my też się uczymy, my też mamy nowe pomysły. Myślę, że to nie ostatni raz, kiedy się spotykamy z mieszkańcami Ukrainy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja trochę rąbka tajemnicy uchylę, bo będzie dla małych dzieci będą dmuchańce, będzie straż pożarna, która wystawi drabinę i wystawi samochód strażacki. Będzie można wejść nawet do tego samochodu i usiąść za kierownicą. Myślę tutaj o naszych małych mieszkańcach. Oczywiście dla ciała kuchnia polowa z barszczem ukraińskim, różnego rodzaju smakołyki przygotowane przez koła gospodyń wiejskich z Dobronia i z Mogilna. Drodzy Państwo, będzie się wiele działo. Bardzo serdecznie zapraszamy, liczymy na Państwa obecność. No i oczywiście do zobaczenia w najbliższą niedzielę, 24 kwietnia od godziny 11 do godziny 16. Do zobaczenia, drodzy Państwo.
Do zobaczenia.